Kim jest święty Eugeniusz de Mazenod? No to przede wszystkim założyciel zgromadzenia misyjnego, człowiek, który za cel swojego życia obrał głoszenie światu dobrej nowiny, przekazywanie każdemu Bóg cię kocha. Ale dla mnie święty Eugeniusz to ktoś, kto przeżywa cierpienie. I świadomie używam tutaj tego sformułowania przeżywa, bo jestem przekonana, że w naszym życiu są takie sytuacje, których nie da się przeżyć raz, a dobrze. Są to różnego rodzaju zadry, które zostają z nami do końca życia. Takim cierpieniem w życiu Eugeniusza był smutek związany z rozstaniem jego rodziców. Towarzyszył mu on do końca życia. I myślę, że dzisiaj, w dwa tysiące dwudziestym roku, kiedy statystyki rozwodowe są tak zatrważające, kiedy każdego roku przybywa osób cierpiących z powodu rozstania, a wśród nich są przecież nie tylko dorośli, ale jest też ogromna liczba dzieci i młodzieży, to w świętym Eugeniuszu możemy upatrywać kogoś, kto przeżył taką sytuację i może stać się pomocnikiem, orędownikiem, towarzyszem cierpienia. Ale uczy jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy Eugeniusz. Nie zamknął się na to cierpienie, nie ograniczył świata do swojego serca. Co więcej, miał serce wielkie jak świat, bo przeżywając cierpienie potrafił mimo wszystko dostrzec drugiego człowieka. I na tym gruncie apostolskim czerpania z charyzmatu Eugeniusza myślę sobie, że mamy my współcześnie jeszcze jedno bardzo ważne zadanie. Skoro każdego roku przybywa tak dużo ludzi wątpiących w miłość, to może naszym zadaniem jest głoszenie Pan Bóg Cię kocha.